Gdyby Zachód wtedy pomógł, to poszliby dalej. Wyczerpanie polskiej armii uniemożliwiało dalszy pościg. Gdyby Zachód pomógł, to można byłoby już położyć kres Armii Czerwonej i ona by się więcej nie odrodziła. Nie mielibyśmy wtedy, jakby Polska e, jeszcze im też coś popsuła. Dobrze, Maria piętnastego sierpnia pogoniła Rosjan. Dlaczego? W czasie Powstania Warszawskiego. Wiemy, że teraz jest, są daty, kiedy powstanie trwa.
Dobryczki, czekajcie.
Uwaga! Proszę orkiestrę o odegranie hymnu państwowego.
Szanowni Państwo, piętnastego sierpnia jest dniem, który w historii naszego narodu oraz dziejach oręża polskiego symbolizuje jedno z największych zwycięstw. To jedna z najważniejszych dat w drodze do polskiej niepodległości. Do tego czasu w historii polskiego oręża nie było tak znaczącego dla losów państwa i narodu oraz przyszłości Europy zwycięstwa. O zabranie głosu proszę starostę powiatu bełchatowskiego, pana Jacka Zatorskiego.
Szanowni Państwo, drodzy goście. piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku na przedpolach Warszawy rozegrały się losy wojny polsko-bolszewickiej. Marszałek Józef Piłsudski wbrew wszystkiemu wierzył, że Polska musi być wielka i będzie wielka. Mówił, będzie wielka albo nie będzie jej wcale. I z tą myślą przeprowadził swoich żołnierzy przez Bitwę Warszawską, która w powszechnej świadomości zapisała się jako cud nad Wisłą. Zwycięstwo nad siłami zbrojnymi potężnego do niedawna zaborcy, który krwawo stłumił trzy powstania narodowe, niezależnie od korzyści politycznych i terytorialnych, miało też ogromne znaczenie moralne. Sukces polskiego oręża umożliwił drugiej Rzeczypospolitej prowadzenie samodzielnej polityki wewnętrznej i zagranicznej oraz wychowanie młodego pokole-, pokolenia w polskiej tradycji i patriotyzmie. To zwycięstwo położyło też kres planom sowietyzacji Europy Środkowej i Zachodniej. Wojskowe i cywilne elity państw europejskich określały nawet Bitwę Warszawską jako osiemnastą decydującą bitwę świata i porównywały jej znaczenie do bitwy pod Wiedniem. Nam, mieszkańcom powiatu bełchatowskiego, duch historii związanej z Bitwą Warszawską jest szczególnie bliski za sprawą legendarnej pary dziedziców Neli i Stefana Hellwigów, którzy ponad miłość do siebie przedłożyli miłość do ojczyzny. Obydwoje spoczęli w parku przy Dworze Olszewskich i na zawsze stali się symbolem poświęcenia prywatnego szczęścia w imię służby wyższym wartościom.
Na pamiątkę wielkiego zwycięstwa i sukcesu polskiego oręża w Bitwie Warszawskiej obchodzimy dzisiaj również Święto Wojska Polskiego. Oddajemy hołd tym, którzy poświęcili swoje życie, walcząc za ojczyznę, i dziękujemy żołnierzom za gotowość do obrony polskich granic. Naszym obowiązkiem jest pamiętać o bohaterach, a naszą wspólną misją uczyć młode pokolenia patriotyzmu, honoru i umiłowania wolności. Możemy być dumni z naszej młodzieży, która zasila szeregi klas mundurowych oraz oddział przygotowania wojskowego w Zespole Szkół Ponadpodstawowych numer jeden. Z okazji Święta Wojska Polskiego wszystkim żołnierzom i pracownikom cywilnym Sił Zbrojnych życzę bezpiecznej służby i społecznego uznania oraz pomyślności w życiu osobistym. Ku chwale Ojczyzny. Niech żyje Polska, niech żyje Wojsko Polskie.
Dziękuję. Teraz zostanie przeprowadzony apel poległych. Wzywam was, obrońców ojczyzny, żołnierzy powstańczych zrywów narodowych, żołnierzy wiosny ludów, walczących o wolność naszą i waszą. Wstańcie do apelu. Wzywam was, żołnierzy pierwszej wojny światowej, walczący na różnych frontach, przelewający krew pod obcymi sztandarami, strzelców, Orlęta Lwowskie, żołnierzy Polskiej Organizacji Wojskowej. Wstańcie do apelu. Wzywam was, walecznych twórców zwycięstwa w Bitwie Warszawskiej, żołnierzy polskiego powojennego podziemia niepodległościowego, działaczy niepodległościowych. Wstańcie do apelu. Wzywam was, żołnierzy, których rozsiane po całej Polsce i świecie znane i bezimienne mogiły są świadectwem dziedzictwa tradycji i czynów ojców naszych oraz naszej pamięci i tożsamości. Stańcie do apelu. W celu upamiętnienia poległych oraz osób, które nie doczekały tej uroczystości. Salwa honorowa.
Uwaga, chodź! Na pas! Broń! Do salwy honorowej!
Przemasz! Ładuj! Salwą! Ładuj! Salwą! Ładuj! Salwą! Zabezpiecz broń! Pas! Broń! Zabezpiecz! Broń! Drugi szereg! Krok na wprost! Marsz! Kompania! Pucz! Kompania! Marsz!
Kwiaty składa para inscenizująca Stefana i Nelly Helwigów. Kwiaty składa Zarząd Powiatu Bełchatowskiego na czele z panem starostą Jackiem Zatorskim. Kwiaty składają władze miasta Bełchatowa na czele z panem prezydentem Patrykiem Marianem.
Kwiaty składa P G E Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna Spółka Akcyjna na czele z panem wiceprezesem Dariuszem Stączyńskim. Kwiaty składa delegacja w imieniu ministra infrastruktury pana Dariusza Klimczaka. Kwiaty składa wójt i Rada Gminy Bełchatów. Kwiaty składa Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości w powiecie bełchatowskim. Kwiaty składa wójt gminy Kluki, pan Grzegorz Gryczka. Kwiaty składa prezes zarządu Przedsiębiorstwa Komunikacji Samochodowej w Bełchatowie, pan Robert Cegliński. Kwiaty składa Bełchatowskie Stowarzyszenie Samorządowe Plus.
Kwiaty składa Stowarzyszenie Ziemia Bełchatowska. Kwiaty składa Komenda Powiatowa Policji i Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej. Kwiaty składają przedstawicielki Koalicji Obywatelskiej w Bełchatowie. Kwiaty w imieniu Prezydium Rady Miejskiej w Bełchatowie. Kwiaty składa radny Rady Miejskiej pan Łukasz Poliwański. Kwiaty składa Ochotnicza Straż Pożarna w Bełchatowie wraz z Młodzieżową Drużyną Ratowniczą. Kwiaty składa Nadleśnictwo Bełchatów. Kwiaty składa prezes Jakub Rutkowski Grupy Rekonstrukcji Historycznej osiemdziesiątego czwartego Pułku Strzelców Poleckich. Kwiaty składają dyrektorzy szkół i placówek oświatowych prowadzonych przez powiat bełchatowski.
Kwiaty składa Koło Seniorów T K B Senior Raj. Kwiaty składa Regionalne Towarzystwo Społeczno-Kulturalne w Bełchatowie. Kwiaty składa Centralne Archiwum Strzeleckie. Kwiaty składa Stowarzyszenie Przyjaciół Bełchatowa. Kwiaty składa Hufec Z H P Reduta. Kwiaty składa Zespół Szkół Ponadpodstawowych numer jeden. Kwiaty składa Jednostka Strzelecka dziesięć zero jeden imienia generała dywizji Janusza Głuchowskiego. W imieniu organizatorów, czyli Starostwa Powiatowego w Bełchatowie, serdecznie dziękuję za udział w uroczystości.